A, siema. Sorry, ja pierdzielę, bo dojeżdżam na robotę i mi się od razu chce spać. No bo pospałby człowiek, rano jest, nie? Jeszcze ciemno, jak wiadomo gdzie. Zaczynamy, idę się przebierać, siódma godzina. I trzeba się brać, coś rzucać, nie? Nie ma wyjścia. A później muszę po... No, no pojechać jeszcze w jedno miejsce, ale to już po robocie. Dzisiaj to już na pewno raczej filmu nie będzie. Nie będę dużo nagrywał. Biorę się za robotę. No, a jak tam u was? Co tam? Słychać, co le- jak leci? Bierzemy się, nie? Znaczy ja się biorę, wy to nie wiem, czy się już bierzecie, czy się jeszcze nie bierzecie, czy się niektórzy w ogóle nie biorą, a może niektórzy nie przestają się brać. Nie mam zielonego pojęcia. Słuchajcie, idę. Gdzieś tam pewnie się odpalę później, ale przy czym co i jak. Nie mam zielonego pojęcia. A na sam początek filmu życzę wam miłego oglądania i wszystkiego dobrego. Słuchajcie, jest po dwunastej, my dopiero zaczynamy przerwę. Ale takiego rzuta zrobiliśmy, że dosyć sporo poszło. Ale za to teraz będzie może trochę mniej. O, choinka. Może będzie trochę mniej. Oj, fajnie by było skończyć o ludzkiej porze, ale dzisiaj to chyba będzie nierealne. Trudno, ale jestem unerlany. Słuchajcie, <clears throat> siedzieliśmy całe dziesięć minut i nie mamy wyjścia, bo jest już za dwadzieścia pierwsza. A ja muszę jeszcze pojechać e, do domu i od domu jeszcze z siedemdziesiąt kilometrów, sześćdziesiąt, czyli i tak się też długo zejdzie. Odpalił go i będzie hałasował, nie? Chowam kubek i idziemy do roboty. Puszczamy materiał, rzucamy. Nie mamy już dużo tak naprawdę. Jak zepniemy się, to w miarę rozsądnie to powinno pójść. Z wami włączę się gdzieś później. Słuchajcie, ja wystartowałem godzina w pół do szóstej. Zeszło się, nie miałem czasu się włączyć tak naprawdę. Eee, ale odwaliliśmy kawał dobrej, niekoniecznie komuś potrzebnej roboty.
Mamy całą górę skończoną i nawet poskrobane, ale już nie pozbierane. No ale szkoda bardzo. Eee, ale mam niespodziankę i będzie dzisiaj film. Jadę oglądać traktor. Eee, w miarę po drodze. Lecimy teraz. Zobaczymy, co to za ciągnik. Mam drugi też do oglądania, ale niestety tam mogę być tylko po osiemnastej trzydzieści. I nie wiem, albo może jutro, może pojutrze, a może dopiero na weekendzie pojadę go zobaczyć. Eee, a teraz jedziemy oglądać. Nie wiem, mam jeszcze adresu, dzwoniłem przed sekundą, zaraz powinienem dostać adres i lecimy. Będziecie mieć króciutki filmik eee, z oględzin, tam kilkuminutowy może. No ale zobaczymy w ogóle, co to jest. A na ten moment się rozłączam, bo ciężko się kieruje, nagrywa. Jeszcze bym coś zjadł, bo jestem głodny. Oj, zaścieżony, nie? Ma zalany. I ponoć tylko sześć tysięcy godzin, czaicie? sześć tysięcy godzin niby. A pardon? Open or not? This open?
O. Zakonserwowany to jest nieźle. Jest co myć. O kurwa. Co to jest to to? Niby sześć tysięcy godzin, ja jakie sześć, on ma szesnaście jak nic. Ale zarośnięty, ja pierdolę. No tutaj ruszane nie było, czy to było kit jakiś taki wystaje, nie wiem. Kurwa. Tutaj nie wystaje, ale to tam zwolnica to mogła być, ściągamy.
No i co? Myślicie? Fajny traktor, nie? Do paszowozu by się nadawał. Tylko i wyłącznie chyba. Co sądzicie? Powiem wam tak.
Kieruj się na wschód.
Traktor do ogarnięcia. Dobra, zaraz wyjadę i będziemy gadać. No.
Za trzysta metrów. Skręć w prawo.
Sorry, ale muszę jakoś stąd wyjechać. I co powiecie? Na moje oko traktor ma szesnaście godzin, nie sześć. Eee, I co więcej, eee, ogółem go doprowadzić do ładu, silniczek ładnie pracuje, tam można by się było nim przejechać, nie?
Skręć w prawo.
Ale jest dużo większy problem. <coughs> O, zamknięta jeszcze droga, cholera.
Za dwieście metrów.
Eee, słuchajcie, jest dużo większy problem z tym ciągnikiem, mianowicie nie ma dowodu rejestracyjnego.
Zawróć. Zawróć.
Eee, obstawiam, że być może szłoby to wyprostować, ale chyba on by nie chciał i pewnie chciałby go sprzedać tak jak jest, czyli ten traktor to jest tylko jakiś paszowóz, albo gdzieś po gospodarstwie, albo ktoś jak się nie boi, no to jeździć. Nie ma dokumentów. Lipa. Duża lipa. Nic nie poradzę. Eee... No cóż, e, słuchajcie, lecę do domu, składam wam film. A cenę mówiłem czy nie? To jest cena trzynaście koła. No to właśnie, i patrzcie, to jest ten sam model co tamten i ten w wiele gorszym nawet wizualnie stanie. Tamten jest wizualnie malina i tamten niby cztery tysiące godzin. I jest tylko pięćset euro droższy, nie? Myślę, że... Tak? Dobrze? Pamiętam? Tamten trzynaście i pół chyba, nie? Ten z niedzielnego odcinka. Tak mi się wydaje. E, słuchajcie. E, co dalej?
Lecę, składam wam film, dostaniecie go wieczorem. Nie wiem, czy jutro coś mi się uda nagrać. Powiem wam, dzisiaj nic nie nagrałem z tynków. Nie było tak naprawdę jak. Uwierzcie, był, była taka kosa z, na robocie. No ale odwaliliśmy kawał, mówię, dobrej roboty. Jutro rzucamy dół. Też pewnie będziemy chcieli trochę więcej yy, prysnąć. I nie wiem, czy będę miał jak cokolwiek nagrać. Postaram się, ale nie będę obiecywał. A na ten moment życzę wam udanego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano.